Cześć, z tej strony Kuba z Husqvarny. Wiesz co, do odbioru macie tą dmuchawkę nową. Do 17. No to zapraszam. No. Cześć, na razie. Cześć, z tej strony Kuba. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda nasze życie na serwisie, chodźcie ze mną. Damian, co tutaj działasz?
Składam maszynę po naprawie.
A co tutaj robiłeś?
Naprawiałem przekładnię całą.
Czyli na czym polegała ta twoja naprawa?
Rozebraniu całej maszyny, wymienieniu tulejki jednej i złożeniu jej do powrotu.
Mhm. Czyli już sama kosmetyka, jakieś linki, paski, osłony.
Tak.
No dobra. Myślisz, że wszystko pójdzie zgodnie z planem?
Oczywiście.
No to zobaczymy. Idziemy sobie dalej do Karola. Co tutaj, Karol, robisz?
A, czyszczę filtr paliwa, bo czyściłem gaźnik. Klient skarżył się, że maszyna nie wchodzi w obroty.
Mhm. I co teraz?
No teraz idę ją przetestować, wyregulować i sprawdzić.
No to pójdziemy z tobą zobaczyć sobie.
No, zapraszam.
No i jak? Ile wyciąga?
Pracuję do odciny, więc lepiej być nie może.
To super. <laughs> Jak widać, regulacja nie trwa długo, akurat w tym przypadku udało mu się to zrobić szybko. Maszyna i gaźnik był teraz składany przez niego, więc sam sobie wstępnie zrobił nastawy. Tak jak mówi instrukcja, czyli tam do oporu wkręcał śruby i robił według instrukcji, więc sama ta regulacja, którą tutaj zrobił, nie potrzebowaliśmy aż tyle czasu na nią. Idziemy dalej.
O, Karol, ty to masz ciekawą maszynę.
Maszyna jak maszyna.
Co tutaj działasz?
Weryfikuję maszynę, bo klient się skarżył, że ciężko odpala po rozgrzaniu. A sprawdzałem teraz cylinder, no jest po części wyeksploatowany. To składam, zobaczę, że rzeczywiście tak jest, jak klient twierdzi. No i może jeszcze uratujemy bez wymiany większych części.
Aha, czyli jeździć, obserwować, tak?
Dokładnie.
Dobra. To jeszcze do Ciebie wrócimy, jak będziesz miał złożoną.
No dobra, dobra. To ja będę dalej tu udawał, że coś robię. Nie?
Dobra. <laughs> To teraz wrócimy na sklep, znaczy do chłopaków wrócimy za chwilę, a teraz ja zadzwonię do klienta i poinformuję go o wycenie naprawy maszyny. Chodźcie, zobaczcie, jak wygląda taka rozmowa. Dzień dobry, z tej strony Jakub z Husqvarna Serwis. Dzwonię odnośnie pilarki, która jest u nas na serwisie. Mianowicie jesteśmy po weryfikacji maszyny. Z weryfikacji wynika to, że jest do wymiany gaźnik, bo pomimo prób czyszczenia tego gaźnika nie udało się osiągnąć rezultatów, czyli maszyna dalej nie ma siły, więc podmieniamy gaźnik na nowy i powinno wszystko działać, bo ogólny stan maszyny jest ok, cylinder jest w dobrym stanie i reszta części jest bez zarzutu, więc koszt naprawy tej pilarki wynosi 350 zł. Ok, nie ma problemu. Mamy wszystkie części na miejscu, więc powinna być dzisiaj gotowa do odbioru. Będę jeszcze dzwonił po naprawie. Dziękuję bardzo, do usłyszenia. I tu w pilarce zamontujemy nowy gaźnik i klient będzie mógł z powrotem cieszyć się sprawną maszyną.
Dzień dobry. Cztery łańcuszki miałem do ostrzenia.
O. Nowe ostrzenie teraz nagramy.
Tylko ich odbiorę później. A tutaj chciałem pytanko mam, bo wydmuchało mi gwint ze świecy i
No co to? Zerknę sobie, co to jest za maszyna.
jakiś mak coś tam kulo.
A makuloch.
No i gwint mi wywaliło, kurde, ze świecą i czy to jest do zrobienia, czy nie?
Dobra, to zaraz zobaczymy na serwisie. Wezmę na chwilę, zobaczymy.
A, dobra, no.
No. Zobaczę tylko, wie pan, czy technologicznie dojdziemy do tego otworu bez tego, bez jakichś tam problemów. I tak na pewno będzie trzeba rozwiercić, tylko jak tu wygląda sprawa, że trzeba będzie rozszczelnić tą maszynę i wtedy to się trochę z kosztami wiąże, no bo to jest zdjęcie cylindra.
A coś, wiem, a coś tak właśnie po taniości.
No, po taniości to może być tak, że pan odbierze i za godzinę pracy tej pilarki pan z nią przyjdzie z otartą, bo jakiś tam opiłek wpadnie. Jednak.
No ja tym po taniości, bo to mi to szwagier to przywiózł, czy to w ogóle jest sens robić, nie?
No dobra, no to zaraz zerkniemy.
Zapytać, jak jest jakoś taką po taniości.
Dobra. Okej.
Jest sprawa.
Zacny sprzęt jakiś tam.
Sprawa wygląda następująco. Oj, sorry.
No, nic się nie stało. No.
Mamy tutaj zerwany gwint świec. Pan chce po taniości. No niestety nie da się po taniości, bo to będzie trzeba rozłożyć maszynę.
No to trzeba rozebrać maszynę.
Więc
No wiąże się to z większymi kosztami, no bo tutaj w tym przypadku, z tego co kojarzę, to mamy uszczelniacze na łożyska, czyli rozszczelnimy też maszynę.
no.
No to trzeba taki zrobić remont.
Więc po taniości tu się nic nie da zrobić.
Niestety, no tak jak widać, najpierw to trzeba zweryfikować, czy jest to opłacalne w ogóle, bo maszyna ma swoje lata.
Mhm. No dobra, to zaproponuję panu, żeby zostawił maszynę. Sprawdzimy, jak wygląda tematy typu właśnie tutaj reszta cylindra, czy w ogóle się opłaca do niej coś dokładać, bo maszyna ma swoje lata, a z tego co tutaj na chwilę obecną widzę, no to nic nie widzę, bo nie widzę cylindra, nie? Chyba że przyświeć, zobaczymy, czy są rysy.
No tak na pierwszy rzut oka nie jest źle. No ale nie zrobimy nic bez rozebrania maszyny, no bo cóż, moglibyśmy zrobić gwint, ale do środka wpadną elementy opiłki, tak, i będzie po zawodach.
No piłki. Dobra. No to idę porozmawiać z panem. Sprawa wygląda następująco. Trzeba ją rozszczelnić. Ogólnie cylinder jest w dobrym stanie, więc jeżeli pan by chciał w nią zainwestować, no to myślę, że jakieś 600 zł i to da się zrobić. A no, bo bez zdjęcia to nie da rady.
Nie, to nie.
Po pierwsze rozszczelnimy ją, to będzie łapała lewego powietrza na uszczelniaczach.
Mhm.
No trzeba zdjąć ten cylinder, no bo te opiłki, no nie dam panu gwarancji, że po prostu się uda bez zdjęć.
Wiem, o co chodzi. Nie, nie, to nie, nie.
Tutaj Damian ostrzy panu od ręki łańcuch, tam co pan czeka. A tutaj co robisz, kosa tutaj?
A zapinam dekę do traktorka po przeglądzie. Wymiana oleju, świec, filtra paliwa, filtra powietrza.
Aha, czyli można powiedzieć, że składasz już i kończymy, tak?
Kończymy, tak. I może jechać do klienta.
No dobra, tylko jeszcze wcześniej go trochę podpicujemy, umyjemy, tak?
Oczywiście, musi być laleczka, jak od nas wyjeżdża.
Oczywiście, no to super. Ile mniej więcej ci zejdzie?
Do końca? Czy ogólnie z całym przeglądem?
No, do momentu jak będzie umyty.
A do 40 minut.
To przyjdziemy do ciebie za 40 minut, zobaczymy, jak wygląda po myciu.
Okej, zapraszam.
Dobra, to na razie. Także tak to po części u nas wygląda. Chodźcie dalej. Może trochę jest głośno, ale teraz Damian sobie tutaj skończył właśnie ostrzyć łańcuch. Pokażesz do kamery, jak wygląda po ostrzeniu?
Oczywiście.
Widać tutaj elegancko, pokażę tak tym. Bielutkie jest, a tutaj mamy zdjęte ograniczniki, także łańcuch będzie nam ładnie ciął. Dobra, nie przeszkadzamy Ci, idziemy dalej. Tak się pobłąkamy. <laughs> O! <laughs> Tu przypadkowy przechodzień. <laughs> Myję sobie piłę. <laughs> Cześć chłopaki.
Siema.
Co robicie?
A jesteśmy w trakcie przeglądów robotów.
Aha. I co teraz tutaj robisz?
No, aktualnie jestem po oczyszczeniu robota, będę zakładać nowe uszczelki, nowe nożyki, tak żeby po prostu robot był gotowy do sezonu, do pracy w sezonie.
Okej. I tutaj widzę też, tak?
Tak samo.
Cały czas. No także my już jesteśmy na końcówce zimowania. Chłopaki już kończą. I niedługo wasze roboty będą z powrotem u was w domu. Tutaj teraz byliśmy na naszej automowerowni, gdzie naprawiamy tylko roboty koszące. Dalej mamy tutaj takie pomieszczenie, gdzie przechowujemy na przykład w trakcie naprawy, po umyciu, gdzie one powiedzmy schną albo czekają na jakieś części, których na przykład nie mamy teraz na stanie. Tutaj znowuż mamy taką maszynę, gdzie klient dał na zimowanie. <laughs> Nie, oczywiście żartuję, ale też takie maszyny u nas na serwisie się zdarzają, bo to też jest jako produkt, tylko że jest zabawką i też potrafimy je naprawić. Idziemy dalej. Tutaj mamy traktorek po przeglądzie, który jest już złożony. Tak jak tutaj widać, o filtry, filtr paliwa, świecy, stare części. On jeszcze nie jest umyty, bo na chwilę obecną, tak jak tutaj widzicie, jest ładowany, tak? Mamy podłączoną ładowarkę. W naszym przeglądzie robimy z każdą maszyną to samo, czyli podłączamy do specjalnej ładowarki nasz akumulator. Tak jak tutaj widzicie. Ta ładowarka ma kilka cykli ładowań. Jeszcze nie skończyło nam ładowania. On się ładuje już od rana, więc musi przejść wszystkie te cykle. Tutaj po kolei jest takie rozładowywanie, ładowanie, wzbudzanie tego akumulatora, aż w końcu dojdzie do końca. To znaczy, że ten akumulator przeszedł cały tryb ładowania i wtedy ten akumulator nie zawiedzie nas przez okres letni. Bez problemu będzie odpalała maszyna. Przywracamy go do żywotności. Idziemy zobaczyć, jak Karol testuje maszynę po swojej naprawie.
Jest problem z tarczą. Nie zatrzymuje się tarcza, no nie?
Uszkodzone sprzęgło. Hamulec tarczy.
Słychać, no nie?
No w tym modelu występuje hamulec tarczy, ale tu jak widać nie działa.
No. I już widać tutaj, że jest tu na przykład uszkodzony ten hamulec, który powoduje nam zatrzymanie tarczy, bo to trwa zbyt długo. Poza tym słychać w momencie, kiedy nawet odpuścisz gaz, takie przypiszczenie, tak? Także będzie trzeba do tego zajrzeć. Często jest tak, że nawet wystarczy kompresorem to przedmuchać.
No czy tutaj akurat pewnie wytarte już jest ten hamulec.
No dobra, ale zdejmiesz sobie tą osłonkę, tak?
A no, zdejmę.
Dmuchniesz, zerkniesz, tak?
Mhm, dokładnie.
No. Zobaczymy, w jakim jest stanie. Jeszcze tutaj wrócimy.
Okej.
No i tak to wygląda.
Możesz zalać i mi tu postawić ją. No. Tak, no, poproszę. Mhm.
Teraz poprosił mnie klient, żebym mu sprawdził, jaki ma napinacz w pilarce 346 XP.
Wie pani co, no, nie mamy możliwości wejść w tą daną przesyłkę, w ten czy klient nieobecny albo coś takiego, że błędny adres, no nie wiem, coś on tam u siebie musi po prostu to odhaczyć na całym tym tablecie.
Więc sobie wchodzę tutaj w katalog. U nas będzie to w skrzyni korbowej, będzie z tego co ja kojarzę. Mamy takie coś tutaj 23.
Jasne, dokładnie tak, dokładnie tak. Tylko proszę mi powiedzieć, to będzie ten sam adres jak tu mi koleżanka.
I to jest nasz napinacz. I to jest boczny napinacz do 346 XP. Taki sam wychodzi w 345.
A, ogólnie, dobra.
Natomiast w 340 będziemy mieć już przedni napinacz, więc nie będzie taki łamany.
05 100 Nowy Dwór. Dobra, zanotowałam i na jutro. Mhm, na jutro będzie.
I tak to wygląda. No.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Serwis w naszej firmie to nie tylko to, co się dzieje tam za ścianą, ale jest też tutaj miejsce, gdzie my z Kasią sobie działamy i obsługujemy tych klientów, czyli dzwonią do nas, my dzwonimy, pytają się, jak wygląda przebieg ich naprawy ich sprzętu.
Tak samo też dzwonią odnośnie jakiejś części, tak? Jest na przykład jakaś maszyna, gdzie ciężko jest to wytłumaczyć, więc małymi krokami według katalogu, powiedzmy, tłumaczymy sobie i sprawdzamy, czy o to dokładnie, o taką część chodzi klientowi. Bądź też jak mają jakieś pytania w jakichś starszych maszynach, gdzie nie ma na przykład katalogów albo już części dane nie występują, no to też takie telefony często odbieramy i próbujemy jakoś pomóc. Lubię swoją pracę, ponieważ spotykam tu wiele interesujących osób, nawiązuję kontakty z różnymi ludźmi, pracuję w fajnym zespole, ale lubię też dlatego, że mamy tutaj taki ekspres z kawą, a kawa jest tutaj z tego ekspresa darmowa, więc...
No śmiało, śmiało.
O!
No.
Można, można.
No i...
Każdy jeden sobie kawę powinien chcieć
A dlaczego wy tak lubicie tą kawę firmową?
bo jest darmowa.
<laughs> Tak jak mówiłem. Chodź. No nie. Po co tu idziesz?
Zrobić sobie kawę. Teraz godzina, więc...
To chodźcie zobaczyć, jak wygląda traktorek po myciu. No i jak tam?
No już prawie gotowy, umyty. Teraz taki ostatni detailing i może jechać do klienta.
Aha. No to super.
Bo czysta maszyna to szczęśliwa maszyna, a szczęśliwa maszyna się nie psuje.
Tak, a jak się nie psuje, to jest klient zadowolony, tak?
Tak jest, a to jest najważniejsze.
O. No, <laughs> no to super. To wyjedzie od nas traktor do następnego, kolejnego zadowolonego klienta. <laughs>
Dzień dobry.
Dobry.
Mam tutaj pilareczkę, co nie odpala. Proszę o weryfikację.
Poczeka pan chwilę?
Jasne, nie ma problemu.
No, chodźmy na serwis. Zobaczymy od razu, co jest grane. O, proszę bardzo. Kawa wypita?
No siema. No już praktycznie tak, a co tam masz?
Problem jest, pilarka nie odpala.
O! A co to się mogło zadziać? Zmieńmy paliwo.
A weź strzykawką, zobacz, co to jest za paliwko.
Czerwone.
No nawet takie słabo czerwone. Więc lepiej to wymienić.
Czyli nie jest oryginalnym olejem Husqvarna, dedykowanym do maszyn Husqvarna. No, najważniejsze, żeby to nie był jakiś olej zwykły ze stacji.
O. O kurde. Oj, sorry.
Wiesz co, tutaj pan zgłaszał, że wymieniał świecę, ale to nie pomogło.
Nie pomogło?
Nie pomogło.
Oj. Zobaczmy. Chociaż ta świeczka to słabo, na nową to nie wygląda.
O. No to pan mówił, że wymiana świecy nie pomogło. Zgasić światło?
No poproszę.
No jest iskra.
Iskra jest. No chyba nic z tego.
Po mojemu to nie ma kompresji.
Bardzo możliwe.
O.
Więc musimy wszystko dokładnie sprawdzić.
Ale tutaj widzę, że jest przykład taki naprawdę z życia wzięty. Paliwko było jakieś takie czerwone i nie do końca czerwone, więc mogło być tak, że było bardziej suche. Zaraz zaświecimy przez świecę. Ja bym zaraz ściągał wydech. O.
Dużo nie zobaczymy nawet przez wydech.
To dawaj wydech, ściągamy i patrzymy, co się dzieje.
Nie.
Nie jest pęknięty pierścień?
Nie.
Ale jest jakaś zadra na tłoku, nie?
No jest minimalna, ale to pewnie bardziej nieszczelność.
Mhm.
Pełne.
O. Po tej stronie maszyna jest szczelna. Ja bym zakładał, zdejmujemy koło magnesowe.
Możemy.
Proszę bardzo, jaki patencik ma kolega.
Internety. Czyli jak widać, maszyna jest szczelna. Przytarć nie widać, więc musimy szukać usterki gdzie indziej. A teraz spróbujemy odpalić maszynę tak zwanego podrania. Czyli sprawdzimy, czy nie jest winien gaźnik. Nie róbcie tego w domu. Nie pomogło, więc musimy szukać awarii dalej.
Dobra, już się nic nie rusza. Pokazuje nam 4,5 bara. Pomiar robiliśmy przy całkowitej otwartej przepustnicy, więc tu nic nie zdławiliśmy tego. I tak było czuć jak już na rękę, że ta maszyna ma słabą kompresję, więc myślę, że tutaj będzie do zdjęcia cylinder, ale to zaraz panu powiemy i mniej więcej tak wstępnie wycenimy mu naprawę. Naprawa będzie polegała pewnie na wymianie cylindra. Nie widać było jakichś tam śladów, ale trochę był czarny ten tłok, więc może stoi pierścień, więc stąd może być słaba kompresja. Na chwilę obecną pójdziemy, poinformujemy klienta, jak wygląda sytuacja, że od ręki tego się nie da zrobić. Wykręcamy to. Niestety maszyna musi zostać, jesteśmy w stanie od ręki jej naprawić. Ma słabą kompresję, tam w okolicach 4,5 bara, więc zdejmiemy cylinder, zobaczymy, co jest przyczyną i damy panu znać.
Dobra, to niech zostanie w takim razie. Czekam na odpowiedź.
No dobra. W takim razie z mojej strony wszystko. Będziemy do pana dzwonić.
Pytałeś się o ten hamulec.
No, w przecinarce.
No i to zobaczmy, o co chodzi. Ale już widzę, że czegoś tu chyba brakuje. No, ktoś zdemontował po prostu hamulec.
Aha, czyli maszyna jest bez hamulca.
Może pokażesz to, jak to powinno wyglądać na...
No zaraz podejdziemy sobie do komputera i sprawdzimy, jak to na katalogu wygląda. Gdzie powinien być zamontowany, jak ta część.
No tutaj...
No to powinna być taka tarczka taka, no.
Tu powinno być zamontowany dokładnie i tu jest to cierny element, tak, ale no nie ma co hamować.
Mhm. Dobra. To już wiemy, co trzeba zamontować, żeby to działało.
Dokładnie.
Dzięki. To teraz chodźmy zobaczyć w katalogu, jak wygląda brakująca część. Oj. Tego elementu nam brakuje. Ktoś to po prostu zdemontował i maszyna nie ma teraz hamulca. A tak to wygląda na schemacie.
I tutaj nam mamy samo to koło, nie mamy tego elementu. I tego też nie mamy. Pewnie ktoś to zdjął, bo albo to chrobotało, albo było zużyte, albo to po prostu strzeliło, nie? Wytarła się tutaj ta sprężyna po zewnątrz. Zdemontowali to, bo bez tego działa, a pewnie to też kosztuje trochę pieniędzy i dlatego. A dalej można było działać, więc myślę, że nawet ktoś to na robocie zdjął. Czyli działał tą przecinarką, nagle coś mu tam strzeliło, zachrobotało, zablokowało cały napęd, zdemontował to i działał dalej. Nie, już ogarnąłem.
Kto to był?
Także już nieaktualny, dzięki.
Teraz już nie pamiętam.
Na razie.
Ale to był ten, co miałem tam napisane, żeby
Miłoszek dzwonił. To ten człowiek, który wam dostarcza maszyny.
Wiem.
Także w tym krótkim materiale pokazaliśmy wam, jak wygląda życie serwisu od kuchni. Jeżeli chcecie podobne materiały, piszcie w komentarzach. Może pokażemy wam, jak wygląda życie sklepu bądź sklepu internetowego. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Cześć.